Cześć, witajcie. W tym filmie pokażę Wam, jak pokrywam ten dach papą. Udzielę kilku cennych wskazówek i porad. Zapraszam do oglądania. Przed przystąpieniem do kładzenia papy należy upewnić się, czy dach jest winklowy, to znaczy, czy ma wszystkie kąty równe. Jeżeli byłby niewinklowy, to wiadomo, trzeba będzie kombinować. Papę zaczynam kłaść od okapnika, pasami równolegle do okapnika, na zakład co 13 cm. Tutaj wysuwam 13 cm poniżej deski okapowej. Dajmy 34. Papa ma szerokość 1 metr, a robimy zakłady co 13 cm, więc od 87 trzeba odjąć 34. Wyjdzie 53 i tutaj jest 13 cm zakład, czyli jeszcze trzeba doliczyć 13 cm. Papiaki będą szły tutaj i mierzymy od tej pierwszej kreski 87 cm. Ja sobie już złapię tutaj, żeby miał łatwiej i będę mierzył później od tej kreski kolejne 87. Co 87 cm. Tu będzie 154, teraz następne jest 87 cm. 227 i kolejne 87. Tutaj wyszło prawie na łączeniu między deskami, ale papiaki będą jeszcze tutaj około, można dać nawet do 2,5 cm, więc zmieszczą się na tej desce, ale jeżeli wyszłoby tutaj na łączeniu, należy zwiększyć wtedy zakład między papą, na przykład 15 cm zamiast 13. Z drugiej strony robimy tak samo, 53 cm, później co 87. Sznurkiem traserskim już wytrasowałem sobie, gdzie będę przybijał papiaki. Najistotniejsze jest to, żeby odrysować sobie tą linię. Zaznaczam, ile wyciąć papy.
Papę rozwijamy do tej linii, którą otrasowaliśmy i zaczynamy od krokwi szczytowej, ciągnąc, łącząc do dachu istniejącego. Możemy, gdy mamy długi odcinek dachu, sobie, żeby nam się nie zsunęła, rozciągnąć do połowy lub też mniej, do ćwiartki i przybić tutaj na papiaki. Tutaj mamy łączenie. Będzie następną papę łatwo połączyć, ale ja wysuwam jeszcze troszkę dalej, bo zrobię mechanicznie. Przybijam. Przybijam mechanicznie, więc do zakładu 10 cm dodaję jeszcze 3, więc robię na 13 cm. W kilku miejscach. Później do tych kresek będę przykładał papę. Papę najwygodniej rozwinąć jest do połowy czy do ćwiartki. Sprawdzić, czy równo idzie z linią. Następnie można dalej rozłożyć, złapać na parę papiaków. Używam papy do wierzchniego krycia, do wielowarstwowych pokryć. Pasów do przybicia papy będę miał 5. Papę podsuwam pod drugi dach, pod tą drugą papę. Woda będzie schodzić w ten sposób właśnie. Trzeba zrobić to szczelnie. Papę podsuwam dotąd tak z 25 cm. Tutaj robię zakłady 20 cm. Odmierzam tutaj 2 cm z jednej i z drugiej strony. Później sznurkiem traserskim trasuję tutaj linię, po której łatwiej będzie wbijać papiaki. Tutaj, gdzie wbiłem papiaka przy trasowaniu, przybijam już. Papiaki przybijam co 14 cm. Długopis mi wyznacza długość.
Do łączeń papy po szerokości i po długości używam uszczelniacza bitumicznego. Należy nanieść nieduży, rozprowadzić nie w dużej ilości. Na dachy płaszcze niż ten, ten ma 7 stopni. Takie jak na przykład 5 stopni. Najlepiej całe łączenia skleić lepikiem do papy. Tak samo jest również po szerokością. Na dachach bardziej stromych w ogóle nie jest konieczne stosowanie uszczelniacza dekarskiego. Papiaki tutaj przybijam co 14 cm, ponieważ krokwie mam tutaj 10 cm od deski wysunięte mam 10 cm od środka krokwi. To jest na rozstaw krokwi co 85 cm. Oczywiście gdy są w równych odstępach. W ten sposób można iść 5 metrów. Oczywiście najlepiej kontrolować, żeby papiak nie wyszedł na szerokości krokwi, tam gdzie później będziemy przybijać kondłaty, w razie czego zwęzić rozstaw papiaków. Gdy deski mamy ucięte równo z krokwią szczytową, najlepiej jechać co 10 cm, jeżeli krokwy są oczywiście w równych odstępach, na przykład co 80 lub co 90 cm. Ale i tak należy stale kontrolować właśnie, żeby nie wyszło na środku krokwi. Papę należy przed montażem przytrzymać w temperaturze plus 18 stopni, najlepiej dobę, również z wodouszczelniaczem. Teraz jest sezon jesienny, więc można też na słońcu ją rozgrzać. Ona już jest elastyczna. Łatwiej jest ją dociągnąć, ponieważ powinna być dociśnięta. Ale co zrobić, gdy mamy taras lub wiatę? Możemy zastosować drugie rozwiązanie przybicia papy w sposób mechaniczny. Tutaj jest dach 9 stopni. Tutaj nie uszczelniałem łączeń. Nigdy nie było żadnych przecieków. Można zastosować papę podkładową.
Pierwszą rolkę przeciąć na pół i pas szerokości 50 cm, żeby było bardziej estetycznie, przybić na same papiaki. One są z szerszym łebkiem. Papiak z szerszym łebkiem, średnica 1 cm łebka i długości 3 cm. I kolejne układać równolegle z okapnikiem. Później z przesunięciem o połowę do połowy arkusza kolejną warstwę, tym razem papy wierzchniego krycia, a warstwa wierzchniego krycia już z blaszką. Blaszka średnica 2 cm 8 mm. Należy pamiętać o tym, że gdy chcemy później położyć pokrycie właściwe, przy takim rozwiązaniu najlepiej zamontować pas okapnikowy, pas nadrynnowy. Przy tym rozwiązaniu później możemy przeciąć sobie tę papę przy okapniku i podsunąć blachę nadrynnową, po czym można spokojnie przykleić tę papę. Tutaj mam pokryte papą asfaltową wierzchniego krycia na tekturze, a tutaj również wierzchniego krycia do wielowarstwowych pokryć. Tutaj przed przybiciem tej papy, ona jest z folią, można tę folię zerwać. Należy pamiętać o tym, że należy ją z czasem konserwować, sprawdzać stan posypki. W pomieszczeniach bardziej wilgotnych, żeby z pomieszczenia nie wydostawała się wilgoć w szczelinę termoizolacyjną, na przykład z wełny, można zastosować papę z wkładką aluminiową. Jeżeli mamy deskę okapową w poziomie, to wysuwamy papę, odmierzając z jednej i z drugiej strony. Jeżeli nie jesteśmy pewni, możemy za pomocą sznurka to sprawdzić i od sznurka wysunąć. Sprawdzamy za pomocą małej poziomniczki, czy sznurek jest równo. O, teraz jest na oczku. I od tych papiaków w dół odmierzamy. Wtedy będziemy mieć pewność, że będzie równo. Wszędzie jest równo.
Rozwijamy papę, pamiętając wcześniej o wysunięciu 13 cm. Rozwijamy na kawałek dachu. Możemy sobie, żeby się nie zsunęła, tu czymś przyłożyć. Teraz na jednego papiaka, żeby nam się nie zsunęła. I możemy rozwijać dalej. Najlepiej z drugiej strony też sobie przycisnąć czymś. Przybiję jeszcze na parę papiaków. Przed dociśnięciem papy, w zależności od temperatury, należy odczekać około 15 do 20 paru minut.